Naukowa Dzielnica. Podcast Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Przemysław Stanula, Naukowa Dzielnica. Często bywa tak, że siedzimy na spotkaniu, które mogło być jednym e-mailem, czy też przeszukujemy bezmyślnie po kanałach telewizyjnych czy postach w social mediach, myśląc, co to za straszna nuda. Doktor Małgorzata Kubacka z Wydziału Socjologii UAM wzięła pod swoje badawcze szkiełko i oko te doznania, a wyniki badań opublikowała w książce Nuda w kulturze kapitalizmu. Znaczenia, doświadczenie i radzenie sobie z nudą. Pani doktor, czym jest nuda?
Nuda może być emocją, może być stanem, a może być nawet czymś takim jak kondycja. Z jednej strony możemy czuć nudę w ciele, a z drugiej strony możemy określić pewne sytuacje jako nudne, a z trzeciej strony możemy z kolei myśleć o tym, że żyjemy w nudnych czasach, że to jest trochę tak, że panuje pewna ogólna atmosfera nudy. Więc na tych trzech poziomach o nudzie możemy myśleć. Psycholodzy lubią myśleć o nudzie głównie jako emocji i stanie, albo cesze nawet, takie jak podatność na nudę, a my jako socjolodzy z kolei możemy patrzeć na ten taki społeczny i kulturowy wymiar nudzenia się.
A nuda w takim razie jest potrzebna społeczeństwu do życia?
Może być przydatna. Może być przydatna. Czy jest potrzebna? To jest pytanie. Z perspektywy ewolucyjnej możemy sobie pomyśleć o tym, że skoro nuda cały czas jest obecna w naszym życiu i była obecna przez wieki, a to widocznie do czegoś się przydaje. Jest taka perspektywa historyczna, w której mówi się o tym, że nuda ma pewną swoją historię, taką dyskursywną historię. Zaczęliśmy od acedii, czyli od takiej nudy o charakterze religijnej. W momencie, gdy mnisi nudzili się w południe, wtedy, gdy już nie mieli coś czego robić, powinni byli kontemplować Boga, ale niestety tego nie chcieli. No, po prostu odczuwali bardziej nudę niż chęć kontemplacji. No to wówczas interpretowano to w taki sposób, że to jest wpływ szatana na ich życie. Później mieliśmy kilka innych konceptów, między innymi melancholię, czyli wzniosłą chorobę Saturna, przynależną zresztą intelektualistom. Potem nuda została włączona do takich dyskursów, które mają charakter medyczny i była patologizowana, ale była też leczona jako jednostka chorobowa albo jako objaw innych chorób. No i wreszcie współcześnie nuda już ma charakter taki zwykły, ale tak, to była taka kategoria dystynktywna, która nam się pozwalała odróżnić od innych. To znaczy, mówiąc inaczej, intelektualiści, artyści stosowali nudę po to, żeby się odróżniać tę swoją nudę od nudy pospólstwa. To jest też tak, że niektórzy w ogóle psycholodzy zwłaszcza stosują taką perspektywę ewolucyjną do pokazania tego, że nuda jest nam potrzebna do życia. Na przykład oni argumentują, że to jest mechanizm, który nas chroni przed popełnianiem czegoś takiego jak błąd przewidywania. Albo zmniejsza ten błąd, ten prediction error. Czyli jeżeli środowisko jest zbyt przewidywalne, no to wówczas nuda popycha nas do zmian i wspiera ten nasz proces uczenia się. I to moje badanie było oparte o dane jakościowe, konkretnie o 60 indywidualnych wywiadów pogłębionych i osoby, które brały udział w tym badaniu, one zauważały wiele różnorodnych korzyści z nudy, ale robiły właśnie dwa ważne zastrzeżenia do tego. To znaczy, że musimy zrobić coś z nudą, żeby te korzyści odczuć i jesteśmy w stanie, musimy sobie z nią jakoś poradzić. I drugie zastrzeżenie to jest takie, że musimy jej być świadomi. To znaczy, dla przykładu, wspominali o tym, że nuda może nas zmuszać do podjęcia refleksji nad własnym życiem. Zresztą ta deklaracja moich badanych, ona znajduje swoje potwierdzenie w badaniach z zakresu neuronauk. No bo tutaj te badania pokazują, że nuda, czy wprowadzenie w stan nudy aktywuje te obszary w mózgu, które są odpowiedzialne za autorefleksję, myślenie o swoim życiu, planowanie. To też może się wydawać paradoksalne, ale nuda może mieć bardzo podobne konsekwencje jak ciekawość, to znaczy takie same albo podobne nawet skutki jak ciekawość. Czyli może nas motywować do uczenia się, do odkrywania czegoś nowego, no innymi słowy może nas motywować do działania. Czasem też jest tak, że może wspomagać naszą kreatywność. No, tylko tak, to nie oznacza, że nuda nie ma żadnych negatywnych konsekwencji, bo z tym, że te negatywne były znacznie bardziej eksplorowane <clears throat> w naukach społecznych, od uzależnień, na przykład od technologii, od mediów, przez używki, aż po analizę związków nudy i depresji. Obecnie z kolei, mam na myśli ostatnie 5 mniej więcej lat, obserwujemy wzrost w stronę tego, co nuda może nam przynieść dobrego i kiedy, to znaczy w jakich warunkach tak się stanie, że ona będzie dla nas korzystna. I ten nacisk na proaktywne podejście, na pozytywne strony nudy, on, powiedziałabym, teraz zdominował tę perspektywę. Natomiast tak, ze społecznej perspektywy my nie pytamy tylko o to, czy nuda jest nam potrzebna do życia. My pytamy o coś innego, to znaczy pytamy, czy właśnie to jest ta emocja, którą my odczuwamy w ciele, czy jakiś stan, czy zewnętrzna sytuacja, która nas dotyka, czy to, że żyjemy w pewnej atmosferze przesytu, znudzenia, zbyt dużej złożoności, ambiwalencji, takiej kondycji nudy. Socjolog może się skupiać na tym, co robi nuda, jak mówiłaby Sara Ahmed. Jak sobie z nią radzimy, jakie ona może mieć znaczenie w tych strukturach wyższego rzędu.
I z perspektywy też mojego badania myślę, że nudy możemy traktować jako katalizator zmiany, albo jako bezpośrednią przyczynę zmiany. Z drugiej strony nuda może być też hamulcem dla zmiany. To dotyczy zwłaszcza takiej nudy, która ma charakter głęboki, złożony. Ona jest bliska, bliska depresji. Nuda może prowadzić do zmian, a w istniejącej hierarchii. Ona może stanowić też taką krytykę tego porządku pot i nadrzędności. Albo może pokazywać, że ten porządek jest po prostu tymczasowy. W swojej książce argumentuję, że pojawienie się nudy oznacza po prostu tyle, że coś musi się zmienić, że coś musi ulec transformacji. To może być proste zakończenie interakcji z kimś, jakaś zmiana tematu, no ale też przełamanie rutyny, przełamanie schematu. W tym sensie znudzona jednostka może stanowić zagrożenie dla systemu, bo swoją nudą wyraża tak naprawdę krytykę, wyraża sprzeciw, może opór, a do tego jeszcze może coś kreatywnego wymyślić, no i wprowadzić zmianę. No i teraz pojawia się to ważne pytanie, to znaczy dla kogo ta zmiana będzie korzystna, a dla kogo nie. Kto będzie beneficjentem tej zmiany struktury. Czyli jakbyśmy chcieli użyć jakiegoś chwytliwego hasła takiego, to moglibyśmy powiedzieć, że system nie lubi nudzących się i ma ku temu przynajmniej kilka powodów. Na przykład to, że podważają te istniejące reguły, że wprowadzają nowe, a nowa reguła, no to nowi beneficjenci systemu. No i stąd właśnie z tych norm kulturowych i społecznych bierze się to, że sami się karcimy za nudę. Czy to tę odczuwaną, czy to tę, którą wywołujemy u innych. No i właśnie, poza tym istnieje też coś takiego jak norma nienudzenia się, którą już przekazujemy dzieciom w procesie wychowania. Na takim potocznym poziomie możemy powiedzieć, że karcimy się za nudę, bo nie wypada, a chcemy być dobrym obywatelem, aktywnym, dążącym do rozwoju i skutecznym w działaniu. Czyli wracając do początku, jest potrzebna przynajmniej do kilku rzeczy. Być może z perspektywy ewolucyjnej, być może z perspektywy też takiej społecznej, gdzie pozwala nam się odróżniać od innych, ale też służy nam do tego, by w jakiś sposób wzmacniać albo zaburzać trwanie tych systemów, w których my żyjemy.
A możemy nazwać ją naszym wrogiem, bo jeśli my jej nie zabijemy, to ona zabije nas?
<laughs> Tak słyszałam, ale nie wiem, czy nuda rzeczywiście zabija. A wydaje się, że nie do końca zabija. To znaczy nie zabija, jeżeli nie jest kategorią z zakresu psychologii klinicznej i psychiatrii.
Jeśli jest zwykłą nudą, to raczej może nas kierować w stronę zmiany, w stronę tych pozytywnych konsekwencji i w stronę tego, co ma charakter przyjemny. To wydaje mi się tak, że nuda jest zjawiskiem interdyscyplinarnym i trzeba to po pierwsze podkreślić, że w różnych dyscyplinach ona będzie miała różne konsekwencje. Jeżeli mówimy o różnych rodzajach też nudy, no to będą na pewno takie rodzaje, które mogą prowadzić do już bezpośrednio takich zachowań szkodliwych, autoagresywnych również. Ale w perspektywie takiego zwykłego czy codziennej perspektywy, a nuda nas raczej informuje o jakości, o cechach sytuacji. No i nie wiem, tutaj taki bardzo prosty przykład możemy pokazać. Jeżeli ja się nudzę i na przykład nudzi mnie to, że film trwa 1,5 godziny, tak? No to i przechodzę dlatego na TikToka, to niekoniecznie to oznacza to, że ten film jest nudny, tylko raczej to mówi więcej o mnie i o moim zaangażowaniu. No ale tak, jakby przy pomocy nudy oceniamy sytuację i właśnie możemy ją wykorzystywać aktywnie, a możemy jej nie wykorzystywać. Tak jak tutaj powiedziałam, badania bardzo mocno wskazują na to, że osoby, <clears throat> które mają proaktywne podejście do nudy, które nią zarządzają, są w stanie coś z niej wyciągnąć. Ale tutaj wchodzimy znowu w obszar wielu stereotypowych przekonań na temat nudy.
A ulubiony sposób na nudę?
Mój ulubiony sposób na nudę to pozwolić sobie na nią również do jakiegoś stopnia. Mam też takie przekonanie, że gdy tej nudy jest za dużo, to to też jest dla nas jakiś taki sygnał. Sygnał do tego, żeby coś zmienić, albo taki sygnał, żeby zastanowić się nad tym, jaką rolę nuda pełni w moim życiu. Tak samo zresztą jak refleksyjnie powinniśmy podchodzić do swoich przekonań, przekonań na temat tego, czym nuda jest i jaką rolę pełni. Nie wymyśliłam nic oryginalnego. Moje sposoby na nudę są bardzo podobne do tych, które stosują moi badani. Od różnych reinterpretacji <laughs> tego doświadczenia, aż po jakieś rzeczy związane z tym, że staram się po prostu zająć sobie czas czymś z zewnątrz, tak?
Myślę, że podczas tego podcastu akurat Państwo się nie znudzicie, a nudą możecie zarządzać właśnie w ten sposób, żeby nas posłuchać. Bardzo dziękuję za rozmowę pani doktor Małgorzacie Kubackiej z Wydziału Socjologii UAM i polecamy książkę, do której link znajdziecie Państwo w opisie odcinka.
Dziękuję. Bardzo dziękuję bardzo.